Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Gothica dwójki z dodatkiem Nocy Kruka. Więc tak, na początku pijemy sobie eliksir ducha. To nam to many plus dziesięć. Nie wiem, skąd wziąłem dwa, miałem jedno, to wiem na pewno, ale nie wiem, skąd wziąłem dwa. Zresztą to już jest yy, nieważne dla mnie. Ważniejsze jest dla mnie dla te, to, jak stworzyć tą cholerną miksturę siły. Bo jest mi teraz ona bardzo potrzebna. Mamy aż osiemdziesiąt pięć man, szokująca dla mnie ilość. Już nie starczy nawet taka jedna, ta większa z ek-, ekstraktu, um, miksturka. Więc tak, w dzisiejszym odcineczku zamierzam um, zabić jakiegoś smoka. Tak, dokładnie. Lepiej tego ująć po prostu chyba nie można. W każdym razie najpierw pójdziemy zabić smoczka na bagnie. Zapiszę sobie jeszcze raz. Wypiję sobie śledzia i wyjmujemy. Chciałem wyjąć kuszę. Wyjmujemy kuszę, żeby na nic nie zaskoczyło, chociaż już nie powinno w tym rejonie. I schodzimy tam do łowców smoków, zabijemy smoka na bagnie, a potem to zobaczymy. Zobaczymy, co będzie potem po prostu. <clears throat> Musimy dojść aż do chaty Kaolorna. Nie wiem w sumie, w którą stronę od, od wejścia do zamku byłoby szybciej, ale już jak już tędy idę, to na pewno ten, dzisiaj się wracać nie będę. Eee, przeczytałem na internecie, że ponoć mik-, ważenia mikstur siły uczy Watras i Konstantino. W następnym, w piątym rozdziale będę musiał to sprawdzić do, dokładnie. Jednak teraz to nie jest dane. Znaczy mógłbym w sumie iść, ale już nie chcę marnować waszego i w zasadzie swojego czasu. W sumie z taką ilością siły równie dobrze uda mi się rozwalić smoka. Myślę, że bez większych kłopotów, chociaż jeszcze z nim nie walczyłem oczywiście. Ale dobra, zapisujemy sobie. Mam tutaj Cyfera i nie wiem, czy ma imię. A, Rod. Dobra, więc co?
Teraz
Chodźmy więc.
Dobra. Chodźmy więc. Widzę, że tutaj chcą iść. W sumie tu, tutaj się idzie, tak? E, w którą stronę?
Bagno zaczyna się za następnym zakrętem. Powin... Albo możesz wypróbować tamten korytarz, tak żeby żadna z bestii nie zaatakowała.
Nie marnujmy.
Koniec. Um, w sumie teraz przydałby mi się, żeby...
Teraz pytanie. Tak, wszyscy biją. Dla mnie tak jakby powiedzmy.
Hej! Ciągle to potrafię!
Oczywiście nie chcę, żeby żaden mi tu zginął jakąś.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Patrz, mam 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 dziewięćdziesiąt pięć procent, a nadal kryt mi, mi nie wszedł.
Hej! Ciągle to potrafię!
To trzeba mieć normalnie pecha. Kurde, jaszczurku. A te skryty będą mi wchodzić praktycznie za każdym razem. Więc naprawdę fajnie. O kurde, ten jaszczur jak walnął Roda, to nieźle go poharatał, jak widzę. Ale mi tu przynajmniej dużo levela nabije. Znaczy nie dużo, bo teraz potrzebuję około dwudziestu tysięcy, żeby sobie level nabić. Ale pomimo, pomimo tego wszystkiego, to naprawdę to idzie ładnie expa. Dwa hity i po takim jaszczuroczłaku, więc naprawdę jesteśmy teraz mocni, jak widać. Myślę, że walka ze, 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 ze smokiem nie będzie mi zależała.
Już słyszę stwora. No dalej. Zobaczmy, czy możemy za...
Ej, ej, chwila. Najpierw ja muszę sobie założyć... Um, na co? Aha, na, na kuszę, dobra, już się wystraszyłem. Myślałem, że, że na miecz. To było straszne. <laughs> um, muszę sobie tego. Czy jest oko? O, dobra, jest. Pulsuje energią, czy jest naładowana, dobra. I założymy sobie tą słabszą kuszę. Niestety teraz będę musiał tak sobie zmieniać ciągle te kusze, bo... E, no cóż... E, nie, nie mam wystarczająco siły, żeby to wszystko unieść tak bez żadnego wspomagania. Więc dobra, załatwimy jeszcze tego jednego jaszczuroczłeka. I tylko tutaj do nas podejdzie. I będzie os- ostateczna walka ze smoczkiem.
Znowu jedno tyle na ten temat. Stworzeń.
Nic tu nie ma.
Dobra, teraz będzie wielka chwila, e, rozmowa ze smokiem. Jestem ciekawy, jak... Co, co, co nam powie w ogóle. Jak będzie trudny. Pewnie będzie łatwy, ale ja się tak go boję. <laughs> Dobra, więc podchodzimy do niego. Siemano, smoczku. Mam się jebać.
Biada ci, jeśli zbliżysz się jeszcze o krok.
Dobra, dobra.
A, oko innosa najwyraźniej działa.
Było tu przed tobą wielu takich jak ty. Żaden się nie ostał.
No, zobaczymy.
Oszczędzaj oddech, twoje słowa mnie nie przestraszą, piekielny gadzie. Odpowiesz na moje pytania albo utopię cię w twojej własnej krwi.
Ha, ha, ha. Śmiesz mi grozić, robaczku? Podaj choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię od razu rozerwać na tysiąc strzępów.
Jestem wysłannikiem Innosa. Mam przy sobie święte oko. Nie masz wyboru. Rób co ci każę, albo spotka cię zasłużona kara.
A, mów, czego ode mnie chcesz?
Mam teraz wybrać? Tak. Kim jesteś? No, smokiem bagiennym. Gdzie znajdę resztę twoich ohydnych pobratymców? Coś prowadzę do tego miejsca.
Sługo ciemności. Co cię sprowadza do tego miejsca?
To najbardziej interesuje.
Czy twoim jedynym celem jest sianie strachu i zniszczenia?
Prawdziwy cel naszego przybycia do tego świata nigdy nie zostanie ci wyjawiony, człowiecze.
To wiem, jak mam zmusić do mówienia, do mówienia pozostałe smoki. Wystarczy, że go zaciukam, wezmę esencję z jego serca i nasączę oko innosa tym, tą krwią i będzie good.
Na Innosa, co mam uczynić, by przegnać was precz z królestwa ludzi?
<laughs> By tego dokonać, musiałbyś najpierw zrozumieć znaczenie naszego spotkania, ale żaden z nas nie wyjawi ci go z własnej woli. Tylko oko mogłoby rozwiązać nasze języki i wyjawić ci nasz prawdziwy cel. W każdym razie po swojej śmierci niewiele będziesz miał z tej wiedzy pożytku. Doniesiono nam, że obrałeś drogę łowcy smoków. Dlatego wysłaliśmy do twojego świata nasz pomiot, by zapewnić przetrwanie naszej starożytnej dynastii. Przegrałeś tę wojnę, mały człowieczku.
Jak mam zmusić do mówienia?
Tylko moje serce pozwoli, ale nigdy nie zdołasz wyrwać go.
No to wiem, dobra. O, mam jeszcze wiele więcej. E, kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Pandrodor. Dobrze ci radzę. Uciekaj stąd, póki jeszcze mo...
Gdzie znajdę resztę twoich ohydnych pobratymców?
Żywioły, od których wszystko pochodzi, utrzymują ten świat w harmonii. Każdy z nich sprawuje władzę nad jedną częścią świata.
Czyli jest czterech.
Szukaj żywiołów, a znajdziesz moich braci. Wyczerpała się moc oka. Nadszedł twój kres, człowieku.
Bardzo chętnie.
Daj im wycisk!
Okej, ten smok był... O Jezu, co się stało? E, bardzo, bardzo, bardzo prosty. E, serce błotnego smoka, dobra, rody. Wszystko w porządku, nic, dobra. W każdym razie cyfer.
Cholera!
Uspokój się.
O rany! Ale w...
<laughs> Dobra, teraz pozostały nam skarby. Jak widzicie, skarby mają tendencję do gromadzenia wszelkiej e, maści skarbów. A Jezu, co mi tak laguje, tak jakbym był przy jakimś portalu czy coś. Znaczy, nie laguje, tylko mnie tak cofa. O, już przestało cofać, dobra. Dobrze. Mm. Coś tu jeszcze mamy? Nic nie da się tej całej góry złota zabrać ze sobą, ale... Ale... no coś tu jest zawsze. Nic więcej już chyba tutaj podnieść nie mogę. E, czyli mówię, że mam szukać żywiołów. Jak zgaduję, to była, to był żywioł ziemi, czyli bagno.
Nie ma czego tu nie znajdę.
E, zgaduję, znaczy wiem, że jest smok lodowy. E, ży-, żywioł ognia pe-, pewnie będzie w wulkanie. Em, a tylko mnie interesuje, gdzie może być żywioł powietrza.
Tyle na ten temat.
Nic tu nie ma.
Tyle na ten temat, dokładnie. E, jestem tego bardzo ciekaw, bo no, po, po, po prostu nie mam pojęcia, co może tu reprezentować żywioł powietrza. A już samo mi się ściągnął, dobra. W każdym razie mam premia do siły. Dobra, jest amulet siły. Fajno. Ehm, dobra, idziemy sobie. Ślepy jest z tej kuszy, kurde. Ślepy jak... No dobra, w każdym razie mam tutaj jeszcze trochę krwiopijców, jak widzicie. Mamy błotne węże. Też chętnie je wszystkie ubiję. Najpierw sobie zapiszę oczywiście, bo bez zapisu ciężko tutaj cokolwiek zrobić. A tutaj bagiennego trutnia, niech się zezłości trochę i go uszczelę, po prostu najzwyczajniej. Dobra, zadał mi tam, nie wiem. Ciekawe, ile takie bagienne trudnie zadają obrażeń. pięćdziesiąt, całkiem dużo, prawdę mówiąc. Um, mam tu jakieś leczenie? Leczenie leki? Nie, to jest za dobre jak na pięćdziesiąt tego. Po prostu wypiję sobie jedną miksturkę i będzie wszystko. Dobra, zapis, jeszcze raz. Mm, I bijemy błotne węże. Siemaneczko.
Dwa idą naraz. Hm, no dobra, niech będzie. Ktoś to przeżyje. O Jezu, jakie one słabe. Ostatni raz się z nimi biłem w drugim rozdziale, więc
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
niczego tu nie znajdę i nie ma czego plądrować. Tia. Jest tu strasznie mało tych jaszczuroczłeków. Ciekawe czemu. O, kolejny wąż wodny. Na... Szczerze, szczerze mówiąc, tego nawet nie zauważyłem. Tam widzę bagienne trutnie i o proszę, łowcę smoków. Bagienne trutnie są denerwujące, bo yy, zawsze zadają nam trochę chociaż obrażenia.
Niczego tu nie znajdę.
<laughs> Ta fajnie, wypiłem sobie miksturkę zręczności i like a boss. Chociaż lepiej, żeby... No dobra, nic ważne. Um, zapis szybki sobie fundniemy. Tutaj, o, jaszczurki dwa widzę. One są proste jak chuj. <laughs> Trochę dziwne porównanie, ale... Jeszcze słabsze od tego gównianego orka.
Nie ma czego plądrować.
W sumie nie walczyłem z żadnym orkiem od czasu, kiedy mam ten nowy mieczyk.
Niczego tu nie znajdę.
Kto wie, może orkowie też teraz dużo spadli na, si na sile. Kto wie, kto wie. Wiecie, jak kurwa jestem. Wiem, że to jest trochę inne wejście, ale powinno być to samo. Aha, to jest tutaj, po prostu się zakręcało w tą, a tam się szło do smoka. Dobra, dobra, koniec, dobra, koniec. Teraz w każdym razie i tak trzeba się e, wrócić do zamku, bo e, trzeba naładować oko. A, widzę tu jeszcze grzybki, więc sobie pozbieram. Może mi jeszcze wskoczy ta mana na dziewięćdziesiąt, fajnie by było. Chociaż to jest już takie niepotrzebne aż. Bo i tak korzystam tylko ze zwoi, które większość wymaga tylko pięć many. A mało które wymagają więcej. Bagienny smok nie żyje.
Bagien.
Nie mam pojęcia. Nie zastanawiałem się nad tym, naprawdę. W każdym razie założę się, że można na tym...
Rod.
Wszystko.
Te buty mnie wykończą. Jeśli je trochę poluzuję.
Skąd masz te bu...
Stary Wiarus Bennett zrobił je dla nas, łowców smoków. Jeśli kiedyś dorwę tego drania, to każę mu zeżreć te buty wraz z podeszwami.
Coś... I co teraz pocz...
Też pytania zadajesz. Zacznę od...
No dobra. Ciekawa historia. W każdym razie teleportujemy się teraz do zamku i musimy skorzystać z stołu alchemicznego, aby naładować oko Innosa. Mam tutaj stół alchemiczny, wszystko pięknie. Wróć, wróć. Co ja... Niom, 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 niom. O, właśnie. Oko Innosa pulsuje energią. Super, fajnie. Um, teraz tak, ciekawe, czy Garond w ogóle... Ciekawe, bo chciałbym z nim zagadać. Może odpali mi je, jakiegoś expa chociażby za to, że jeden smok nie żyje.
Ktoś za to odpowie.
W końcu jest to nie lada wyzwanie dla takiego zwykłego człowieczka.
Ode mnie tego nie dostał. Musiały pojawić się
A Bezi wszystkich rozpierdala na starcie. Ja.
Sam tak mówiłem.
Dobra. Siemano Garond.
Nie toleruję bijatyk, dlatego zapłaci sto pięćdziesiąt.
Ile?
Aha, to, to tak samo jak wszędzie.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra.
Chcę zap...
Dobrze. Uprzedzę.
Żal biedaka.
Mam wiadomości.
Mów.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Zabiłem smoka z...
To dobra wiadomość. Masz tu tro...
Możesz mi powiedzieć coś więcej na temat...
To dokładnie moje słowa.
Mam teraz inne zmartwienie. Mój doradca.
Sam tak mówiłem.
Odpowiedni ekwipunek przyjść do mi tylko hajs.
Ja bym tego nie zrobił.
Orik? Mieliśmy coś opowiedzieć o smokach.
Potrzebuję więc... Jednego udało mi się zgładzić. Czy możesz mi powiedzieć, gdzie...
Na południe stąd, daleko za wulkanem, nasi szpiedzy donieśli, że jest silnie strzeżona.
Wulkanem, tak? Yy, dobra, w każdym razie chcę... Wiem, wiem gdzie jest, gdzie jest jeden smok, bo widziałem tam um, sporo ludzi i to jest w okolicy... Szczerze, tak szybko gadam. Muszę się przed, przeprowadzić do starej wieży Xardasa. O, nie, to nie jest to. Do... to, no właśnie to. Najpierw zapis, bo nie wiem, czy tam może być jakiś demon znowu. Cokolwiek. W każdym razie teleport. Oh my fucking god. E, dobra, nie spodziewałem się takiego powitania. W sumie spodziewałem się jakiegoś powitania, ale nie akurat takiego. E, dobra. W każdym razie trzeba się teraz uleczyć i skorzystam teraz w końcu z leczenia. Takiego manowego, powiedzmy, <laughs> nazwijmy to tak śmiesznie. Okej, zapiszmy sobie grę, bo po tym powitaniu niemiłym zbytnio musimy sobie zapisać grę, żeby nas nie spotkało coś takiego za pół minuty znowu. Dobra. Tutaj są? Czy gdzie?
Gdzie wy kurwa jesteście? Gdzieś na górze? No tutaj wszyscy nie żyją. No kurwa, ile ich tu jest tych poszukiwaczy zasranych. Nie lubię ich. <laughs> Eee, dobra, gdzie jesteście? Sprawdzę jeszcze raz tutaj. Czy się gdzieś na pewno nie zgliczowali. Nie no, oni są gdzieś na dole. Tylko zajebiście, że oni mnie widzą kurwa przez ścianę, nie? To jest posrane trochę. Zapiszę sobie na wszelki wypadek, jakby było, jakby było ich tam więcej niż trzech. Powiedziałem więcej niż trzech, a wyskoczy mi tu jeden, serio? Harpia? Serio? O, skminione harpie. To, co Bezi lubi najbardziej, widzę.
Nic tu nie ma.
Myślałem, że tu już jakiś człowiek leży. No w sumie tak, ale myślałem, że jakiś taki niedawne zwłoczki, wiecie o co chodzi. Ech, dobra. Trzeba się ogarnąć i zacząć napierdalać. Idziemy do drugiego smoka. Um, tylko, kurwa, gdzie to było? O kurwa, nie zauważyłem cię, ale serio. A teraz tutaj jest dużo tych poszukiwaczy. Strasznie dużo. Tam jest ślepa uliczka. W każdym razie trzeba się wyleczyć. No fajnie. Będzie naprawdę zajebiście. Leczenie lekkich ran. O, to leczy dwieście, więc mnie wyleczy. No prawie. Mam teraz dużo życia. I teraz ponad pięćset życia, więc to jest naprawdę dużo. Noc się robi? To tak trochę chujowo. <laughs> Ale tak, yy, za tym, za wulkanem, za twierdzą. Pewno nie tą twierdzą.
Wiecie co, zobaczę sobie na mapie może. E, pś, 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 pś. Które to wulkan? <laughs> E, nie wiem, spróbuję pójść gdzieś na górę. Tam gdzieś spróbuję pójść. Tylko się robi noc, to mi się nie podoba. Ho, ho, ho. Piję sobie miksturkę, bo mi się nie chce latać. Bez, bez miksturek. Dobra, powitanie wstępne mamy za sobą. Teraz trzeba by tutaj poogarniać tereny. Tak, tam się, tam się chyba szło. Tu były, tu byli jaszczuroczłeki. Oczywiście, jeśli dobrze pamiętam. Smoczy zębacz. Jeśli jeden, to no problem. Jeśli na trzy hity idzie, to jest naprawdę zajebiste.
Niczego tu nie znajdę.
Um, <laughs> Pytanie, które to jest... O lol, kurwa mać. Dobra, moi drodzy, nie chcę się już nagrywać Gothica, ponieważ mi się właśnie skraszował. Jej. Mam nadzieję, że się odcinek podobał, ponieważ zabiliśmy pierwszego smoka. Chciałem zabić już dzisiaj wszystkich. Niestety mi się Gothic spierdolił znowu i odebrało mi to chęci. Więc nagram w następnej sesji. No cóż, na razie.